Ile dziś zarabiają Polacy? GUS właśnie podał najświeższe dane i są tu dwa zaskoczenia. Jedno pozytywne, drugie trochę mniej. Przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw w październiku 2025 roku wyniosło dokładnie 8865 zł i 12 groszy brutto. To oznacza wzrost płac o 6,6% rok do roku. Ale uwaga, rynek spodziewał się jeszcze więcej. Jednocześnie zatrudnienie spadło o 0,8%, czyli firmy zatrudniają mniej niż rok temu. Mamy więc sytuację, w której część wynagrodzeń rośnie, ale liczba etatów nie. Ciekawie wygląda produkcja przemysłowa, wzrost o 3,2% rok do roku, choć analitycy spodziewali się zaledwie 1,8%. A miesiąc do miesiąca? Skok aż o 5,4%. Po odcięciu sezonowości widać jednak, że to odbicie jest delikatniejsze, niż wygląda na pierwszy rzut oka. Co to wszystko znaczy? Polskie firmy działają coraz efektywniej, płace rosną, ale rynek pracy zaczyna lekko hamować, a różnica między przeciętnym wynagrodzeniem a tym, ile realnie widzą ludzie na paskach, nadal jest spora. Jak to widzicie z własnej perspektywy? Wasze wypłaty faktycznie idą w górę, czy statystyki znów są bogatsze niż ludzie? Podzielcie się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach.